Zapraszamy do wysłuchania podcastu Siejmy soję, to się opłaca, czyli merytoryczny podcast o uprawie soi. Cykl podcastów Siejmy soję, to się opłaca sfinansowano z Funduszu Promocji Roślin Oleistych.
Perspektywy i opłacalność produkcji. Rozmowę prowadzi Katarzyna Szulc, WRP. Dzień dobry Państwu. Porozmawiamy dzisiaj o perspektywach i opłacalności produkcji soi. Zaprosiłam do rozmowy doktora Stanisława Świtka z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu z Katedry Agronomii. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie doktorze, jak to jest? Jak wygląda zainteresowanie uprawą soi w naszym kraju? Czy rolnicy coraz częściej sięgają po ten gatunek?
Tak, możemy powiedzieć, że rośnie zainteresowanie uprawą soi w Polsce. Widzimy to pod kątem wzrostu chociażby powierzchni uprawy. Rok 2022 był rekordowy pod tym względem, 48 tysięcy hektarów. Kiedy popatrzymy sobie i porównamy tą powierzchnię z rokiem 2014, no to ten wzrost jest praktycznie dwu-, trzykrotny. Natomiast zanim może skupimy się na Polsce, możemy spojrzeć generalnie, jak wygląda uprawa soi na świecie, a jest to bez wątpienia najważniejsza roślina białkowa świata, a to ze względu na to, że ma unikalny skład chemiczny, poziom białka na poziomie 40-45%, wysoką zawartość tłuszczu, 20-22% tego tłuszczu, świetnie strawne białko dostępne dla zwierząt i ta powierzchnia uprawy soi na świecie również rośnie. To jest w zasadzie nawet 120-130 milionów hektarów w skali świata. I ta powierzchnia od roku 1970 chociażby, ona urosła kilkukrotnie. W roku 70 to było 30 milionów, no dzisiaj mamy te właśnie 130 milionów hektarów. A więc, proszę Państwa, no niesamowity wzrost.
No ale wzrost prawdopodobnie też oczywiście plonowania, tak? Bo na przestrzeni lat soja zmieniała się, jeśli chodzi o wielkość plonów. Jak to teraz wygląda?
No tak, zdecydowanie. Na świecie rośnie nie tylko powierzchnia, ale również zbiory, jakie uzyskujemy. Ten średni plon na świecie to jest trochę powyżej 3 ton z hektara. Natomiast też zmieniają się liderzy w produkcji. To zawsze to były Stany Zjednoczone, to była Argentyna, natomiast dzisiaj to jest przede wszystkim Brazylia. No coś niesamowitego, jak Brazylia pnie się do góry. Rolnictwo bardzo silnie się tam rozwija. No i hitem eksportowym jest soja. Są analizy, które mówią, że w tym roku to będzie nawet 150 milionów ton soi wyeksportowanej z Brazylii, czy produkcja będzie na poziomie 150 milionów ton. To są potężne liczby. No i oczywiście również ta produkcja w jakiś sposób pokrywa się z zapotrzebowaniem na soję w skali świata.
A więc mamy i w szczególności konsumpcję pod kątem żywienia zwierząt.
Wróćmy może na nasze rodzime podwórko. Jak to wygląda z uprawą soi u nas w Polsce? Co przemawia za uprawą, a czy może jest coś takiego, co jest na nie?
No, soja jest u nas stosunkowo nową rośliną uprawną, aczkolwiek nie aż tak nową, ponieważ pierwsze próby jej uprawy w zasadzie sięgają XIX wieku. Tutaj możemy się poszczycić, że nasz uniwersytet, w zasadzie wtedy Wyższa Szkoła Rolnicza w Żabikowie prowadziła badania związane ze soją. Natomiast faktycznie powierzchnia uprawy soi, tak jak już wspomnieliśmy, rośnie. No i jest tutaj kilka czynników, które za tym stoją. No przede wszystkim popyt na tą soję, dopasowanie odmian, moglibyśmy powiedzieć zmiany klimatyczne, które zachodzą również i dotykają rolników. Oczywiście przeważnie mówimy o tych zmianach klimatycznych w sposób negatywny, no bo to są i coraz dłuższe okresy suszy i ekstremalne zjawiska pogodowe, natomiast te zmiany klimatyczne też mają swoje plusy, no i między innymi te plusy możemy zauważyć chociażby w przesuwaniu się stref klimatycznych i zasięgu chociażby uprawy soi na północ. Cóż jeszcze możemy powiedzieć o uprawie soi w Polsce?
Na pewno to, że mamy lepsze dopasowanie odmian, bo jest to zmiana, która zaistniała od niedawna, ale jest już wprowadzona. Mamy dobrze przebadane odmiany, dopasowane do regionów, gdzie każdy może sobie sprawdzić w skali 9-stopniowej, więc jest to naprawdę dopracowane przez Soboru. A jakie są czynniki, które niekoniecznie przemawiają na korzyść soi?
Na pewno jest to cały czas jednak wysoka szerokość geograficzna, w której tą soję uprawiamy, a więc to są naprawdę odmiany wczesne, stosunkowo wczesne w skali jakby tych odmian, które są uprawiane w innych częściach świata. Tutaj mamy pewien problem w Polsce dotyczący dostępności wody, to znaczy pomimo tego, że nasz kraj nie jest może aż tak duży, to jednak występują różne warunki klimatyczne i w szczególności region Polski Środkowej, ze względu na to, że dotykają tutaj susze występujące w okresie wiosenno-letnim. W tym regionie ta soja może właśnie natrafiać problemy z dostępnością wody. Oczywiście moglibyśmy powiedzieć również tutaj o stanowiskach, o glebie chociażby. No, soja nie znosi gleby kwaśnej, gleby, która jest zwięzła, więc musimy tutaj pamiętać o regulacji odczynu gleby. Pewnym problemem mogą być również, powiedzieliśmy, odmiany, aczkolwiek z tymi odmianami jest coraz lepiej. Kiedy spojrzymy sobie, jak wyglądała sytuacja chociażby kilkanaście lat temu, jesteśmy w zupełnie innym miejscu. Mamy dużo badań, mamy nowe odmiany dostosowane do warunków klimatycznych w Polsce. Mamy rosnące doświadczenie w jej uprawie, a więc wydaje mi się, że
Można powiedzieć, że perspektywa dla uprawy soi w naszym kraju jest. I też jesteśmy tak naprawdę oprócz tego w dobie ocieplającego się klimatu. Są to zmiany, które obserwujemy globalnie, co niewątpliwie niesie ze sobą też negatywne skutki, ale może mieć pewne pozytywy, jeśli pomyślimy o uprawie soi właśnie.
Dla soi oznacza to m.in. w naszych warunkach oczywiście zwiększoną produktywność, mniejszy stres związany z ewentualną nadmierną wilgocią, przyspieszone tempo dojrzewania, no i też dłuższy sezon wegetacyjny. Czy przez to soja może jeszcze zyskać i w większym stopniu zainteresować rolników naszych?
No tak, na pewno ten klimat niewątpliwie oddziałuje na uprawę soi. Tutaj jest coraz więcej badań naukowych, które pokazują, że ta strefa uprawy przesuwa się w regiony północne. Tutaj oczywiście będą decydować warunki meteorologiczne o tym, czy rolnicy będą się decydować na jej uprawę, czy jednak będą z niej rezygnować. A myśląc o warunkach meteorologicznych, mam na myśli temperaturę powietrza i wilgotność, w szczególności również opady w okresie po zawiązaniu strąków soi. To jest taki okres krytyczny, w którym faktycznie, pomimo tego, że ta roślina nie potrzebuje, byśmy powiedzieli, dużo wody i świetnie sobie radzi przy mniejszej sumie opadów, ale jednak te opady muszą wystąpić, żeby zdobyć zadowalający plon. No tutaj możemy spojrzeć, że to, co nie ulega zmianie chociażby, to długość dnia, tak? Klimat się zmienia, ale długość dnia pozostaje taka sama, a więc możemy powiedzieć, że te dopasowanie odmian do uprawy w naszych warunkach klimatycznych, soja jest wrażliwa pod kątem długości dnia i temperatury, a więc tutaj widzę ułatwienie w doborze tych odmian właśnie kierując się chociażby długością dnia. Natomiast generalnie nie ulega wątpliwości, że zasięg uprawy soi się zmienia, przesuwa się właśnie w regiony, w których nigdy ona nie była uprawiana. Co ciekawe, rośnie powierzchnia uprawy soi również w Rosji. Rośnie powierzchnia uprawy w takich regionach, w których właśnie nigdy nie była uprawiana, a równocześnie jej powierzchnia może maleć właśnie tam, gdzie ją zawsze wiążemy z tymi obszarami, a więc strefami umiarkowanymi, zwrotnikowymi. No tam właśnie na skutek zmian klimatycznych możliwe, że w przyszłości jej powierzchnia będzie ulegać zmniejszeniu.
Czyli będzie następowało przesunięcie, bo po prostu dla soi będzie za gorąco.
Tak, będzie za gorąco albo będą tam występować na tyle dotkliwe susze, że ta soja nie będzie się udawać. Natomiast mówimy tutaj o perspektywie, myślę, 50-70 lat.
Soja to podstawowe źródło białka w paszach. Czy wielkość produkcji soi w naszym kraju może się na tyle zwiększyć, abyśmy mogli przynajmniej częściowo ograniczyć import poekstrakcyjnej śruty sojowej? Co przemawia za, co stoi na przeszkodzie, by to osiągnąć?
No tak, to zdecydowanie soja to roślina w naszych warunkach albo z przeznaczeniem na paszę dla zwierząt, a więc potrzebujemy ją do skarmiania zwierząt. Jeżeli będziemy mieć taką samą albo zwiększoną produkcję czy pogłowie zwierząt, to również będziemy mieć zwiększone zapotrzebowanie na paszę białkową. Tutaj oczywiście bardzo ciekawą kwestią w uprawie soi w naszych warunkach, czy w Polsce, czy w Unii Europejskiej, to jest kwestia GMO. Myślę tutaj o paszy wyprodukowanej z roślin nie GMO, bo oczywiście ta śruta poekstrakcyjna sojowa, którą importujemy chociażby ze Stanów Zjednoczonych czy z Brazylii, ona jest wyprodukowana z soi genetycznie modyfikowanej. Natomiast w Unii Europejskiej, w naszych tutaj jakby strefie, jest duże zapotrzebowanie dzisiaj na produkcję mięsa, na produkcję mleka, która pochodzi od zwierząt, które były karmione paszami niegenetycznie modyfikowanymi. No i tutaj właśnie z tego punktu widzenia potrzebujemy zatem mieć soję, która jest niemodyfikowana genetycznie, a więc między innymi wyprodukowana na naszych polach. Oczywiście, jeżeli myślimy o soi, mamy, tak jak już trochę wspomniałem, te problemy związane z wodą. Jednak jest to roślina jara, a część rolników jak tylko może unika roślin jarych w naszych warunkach, ale trudno jest tutaj generalizować, bo oczywiście Polska południowo-wschodnia zdecydowanie różni się od centralnej i północnej i warunki pogodowe się mocno różnią.
A gdybyśmy chcieli tak podpowiedzieć, jak to wygląda w liczbach, ile soi importujemy, a ile tej soi jest tutaj u nas, jeśli chodzi o produkcję białka?
Unia Europejska w całości importuje 12 milionów ton soi. W Polsce mamy zapotrzebowanie na milion ton białka tylko w celach żywienia zwierząt. Natomiast faktycznie 98% to jest pokrycie z roślin genetycznie modyfikowanych ze soi z śruty poekstrakcyjnej importowanej. A więc to zapotrzebowanie krajowe na białko jest nadal niepokrywane przez rodzimą produkcję. Wykorzystujemy tutaj importowane pasze. Wydaje mi się, że mamy tutaj jeszcze bardzo duże pole do uprawy soi w naszym kraju. Zdecydowanie każdą ilość białka jesteśmy w stanie wykorzystać.
Zwłaszcza, że tak naprawdę na samym końcu chodzi o kwestię bezpieczeństwa białka w naszym kraju i jego zapewnienie właśnie pod względem żywnościowym na paszę, abyśmy nie byli docelowo uzależnieni od importu. Natomiast na ten moment no po prostu import jest jedynym źródłem dla nas białka.
No tak, nie powinniśmy myśleć o rolnictwie jak o każdym innym biznesie, ale jednak jest to, tak jak pani redaktor wspomniała, bezpieczeństwo żywnościowe. Świetnie widzieliśmy to w czasie pandemii czy w czasie kryzysu w ostatnich latach. Jeżeli statek nie przypłynie zza oceanu, jesteśmy skazani po prostu tylko na to, co wyprodukujemy we własnym kraju i powinniśmy to uwzględniać. Czasami warto w skali kraju zapłacić może troszkę więcej, ale być bezpiecznym pod kątem właśnie żywnościowym.
Soja to również źródło oleju, o czym często zapominamy. Jak wygląda uprawa tej rośliny właśnie z perspektywy produkcji oleju?
Tak, jak spojrzymy sobie właśnie na skład nasion soi, mamy tam białko, ale mamy również ponad 20% tłuszczu. I proszę Państwa, to jest bardzo ciekawe, bo o ile w skali świata mamy cały czas zapotrzebowanie na białko, tak pytanie, co robić z tym tłuszczem, który nieodzownie jest właśnie związany z tymi roślinami. No i tutaj rośnie między innymi znaczenie biopaliw, biodiesla, biokomponentów, które są dodawane do paliw. Dzisiaj w Polsce mamy 7% udział biokomponentów w dieslu. Kiedy myślimy sobie o benzynie, no ostatnimi czasy właśnie regulacja 10% udział bioetanolu.
Od stycznia już jeździmy na takim paliwie.
Od stycznia, czyli mamy 10% etanolu, a więc pewną część produkcji naszych zbóż między innymi przeznaczamy na produkcję alkoholu, inaczej mówiąc, który używamy do tankowania naszych samochodów, ale i w dieslu właśnie mamy udział estrów, które pochodzą w Polsce akurat z produkcji oleju rzepakowego między innymi, ale w skali świata generalnie to mogą być każde tłuszcze i między innymi tłuszcze sojowe odgrywają bardzo dużą rolę. No tutaj ciekawym przykładem jest między innymi Brazylia, bo proszę Państwa, no właśnie w tym kraju, gdzie ta produkcja z roku na rok rośnie, coś trzeba robić z tym olejem między innymi, tak? Bo my importujemy z Brazylii śrutę poekstrakcyjną sojową, a co to oznacza? No, że była ekstrakcja, no właśnie tego oleju, a ten olej, no między innymi w Brazylii używany jest również jako biokomponent i dzisiaj regulacje w Brazylii najnowsze mówią, że udział jest zwiększony w dieslu z 12 na 14%. To pozwala też zagospodarować między innymi ten olej pochodzący z roślin oleistych białkowych. Zresztą to jest bardzo ciekawe, bo są oczywiście równocześnie krytycy takiego rozwiązania. Krytycy twierdzą, że uprawiamy dzisiaj część roślin na świecie tylko dlatego, żeby je ostatecznie spalić, a nie po to, żeby przeznaczać je na żywność. Natomiast oczywiście, kiedy spojrzymy sobie na to też z punktu widzenia ekonomicznego, no to też daje nam pewną perspektywę cenową, tak? Jeżeli rośnie cena ropy naftowej, no również jest to w pewien sposób związane ze wzrostem wartości tłuszczy, no dlatego, że między innymi są one wykorzystywane w produkcji paliw.
A jeśli chodzi o uprawę soi w naszym kraju, to w którym miejscu rolnicy napotykają na trudności? Z czym mają problemy? Bo kiedyś problematyczna była sprzedaż nasion, znalezienie skupu, ale ten problem został już rozwiązany. Na jakie przeszkody obecnie wskazują rolnicy?
No tak, wydaje się, że na ten moment nie ma większych problemów z uprawą soi w Polsce, to znaczy, tak jak już wspomnieliśmy, mamy odmiany, które są dostosowane do naszych warunków klimatycznych. No, moglibyśmy powiedzieć, że nadal stoimy wtedy, chcąc uprawiać soję, przed wyborem, jaką odmianę w końcu, czy bardzo wczesną, czy średnio wczesną. To jest jakby problem każdego producenta, który zaczyna swoją przygodę z rośliną właśnie, na co postawić. Pewnym problemem może być oczywiście odchwaszczanie. Tutaj dobór herbicydów i pozostawienie plantacji wolnej od chwastów do samego zbioru. Tutaj warto zaufać doradcom, osobom, które znają lokalne także warunki pogodowe lub też specyfikę gleb, dlatego że część środków tutaj, ich działanie uzależnione jest właśnie od wilgotności gleby.
Natomiast jeżeli mówimy o innych agrofagach, o chorobach, o szkodnikach, na ten moment możemy powiedzieć, że nie ma tutaj większego problemu. To pozwala również oszczędzać nam, nie potrzebujemy tutaj wydawać pieniędzy przysłowiowych na fungicydy, na insektycydy. Oczywiście więksi rolnicy są bardziej uprzywilejowani, dlatego że uprawiając po prostu soję na kilku hektarach, łatwiej im zebrać partię, która wypełni jedną ciężarówkę, łatwiej tutaj czy taniej między innymi dosuszyć taką ilość. No ale to już są jakby standardowe zasady rynku. Na pewno dzisiaj każdy w Polsce, kto uprawia tą soję, znajdzie miejsce, gdzie jest w stanie tą soję sprzedać. Bardzo dobrym rozwiązaniem jest również uprawa soi z przeznaczeniem na paszę dla własnych zwierząt. Tutaj producenci trzody chlewnej zdecydowanie mogą się tym tematem zainteresować. No właśnie między innymi dlatego, że posługując się poekstrakcyjną śrutą sojową, zwykle musimy uzupełniać ilość tłuszczu jeszcze w paszy, natomiast mając własne źródło właśnie białka w postaci soi, nasion, tutaj ten problem dodatkowego zakupu tłuszczu nam odchodzi.
Czyli podsumowując te przeszkody, które ewentualnie mogą nas zniechęcać, no to z jednej strony jest to agrotechnika, ale tutaj możemy nad tym popracować, ale również też rzeczy, na które wpływu nie mamy, no tutaj myślę o wilgoci, ale tutaj też z pomocą przychodzi nam to dopasowanie odmian, więc liczymy na to, że jednak w przyszłości ta soja w większym stopniu zafunkcjonuje w naszym kraju. A jeśli chodzi o opłacalność, bo według raportu Wielkopolskiej Izby Rolniczej właśnie na temat opłacalności uprawy w 2023 roku soja była jednym z dwóch gatunków obok buraka, która była opłacalna. Czy to powinno nas przekonać do uprawy soi? Na jakich glebach, o których właśnie wspominaliśmy też wcześniej, w jakich regionach kraju rolnicy mogą rozważać jej siew?
Tak, faktycznie według raportu tutaj Izby Rolniczej soja była rośliną jedną z najbardziej dochodowych. To między innymi dlatego, że zapotrzebowanie na nawożenie w przypadku soi jest nie tak duże, jak chociażby w przypadku uprawy rzepaku, zbóż. Mamy mniejsze zapotrzebowanie na azot. W pewnych warunkach możemy całkowicie z tego nawożenia zrezygnować, jeżeli mamy bardzo dobre brodawkowanie. Natomiast cena skupu soi była całkiem przyzwoita, bo to było w zasadzie ponad 2,5 tysiąca złotych za tonę produktu. No i to ostatecznie pozwoliło zbudować dochód z uprawy soi nawet na poziomie 3-4 tysięcy złotych z hektara, a więc bardzo przyzwoite wartości i to już przy założeniu plonu na poziomie 2,5 ton.
Oczywiście w to są wliczone też dopłaty, które mamy do soi.
Tak, te dopłaty są bardzo ważne, wydaje mi się, no bo możemy liczyć oprócz tych dopłat podstawowych, które mamy takie same jak w przypadku uprawy innych roślin, no to tutaj mamy dopłatę do uprawy roślin strączkowych w wysokości 700-800 zł do hektara. Możemy tutaj między innymi liczyć również na ciekawe ekoschematy, które ta soja pozwala nam wykorzystać, no chociażby rolnictwo węglowe i tutaj praktyka zrównoważona struktura upraw.
Dzięki uprawie roślin strączkowych możemy również tą soję uprawiać w sposób bezorkowy i tutaj też dodatkowa płatność. W uprawie soi możemy liczyć również na dopłatę do materiału siewnego, a więc jest kilka zdecydowanie dodatkowych źródeł dochodu, które doliczamy w kalkulacji zysków z jej uprawy.
Czyli wychodzi nam, przynajmniej w Wielkopolskiej Izbie Rolniczej, ten dochód w przypadku soi to było blisko 3600 zł.
Tak, 3600 przy założeniu 2,5 ton. Natomiast kiedy spojrzymy sobie na plony uzyskiwane chociażby w Polsce południowo-wschodniej, no to tam mogą one nawet przekraczać 3,5-4 tony, a to oznacza, że ten zysk był zdecydowanie większy.
Myślę, że to powinno zdecydowanie zachęcać rolników do siewu soi. A ja chciałabym jeszcze nawiązać do dopłat. Jak wyglądają dopłaty do soi, żebyśmy tu powiedzieli bardziej szczegółowo, na jakie wielkości możemy liczyć, uprawiając ten gatunek.
Czyli możemy jeszcze raz policzyć, na jakie dopłaty możemy liczyć tutaj z racji uprawy soi. Są to z jednej strony płatności bezpośrednie, a więc ta płatność na poziomie około 500 zł do hektara, płatność podstawowa, do tego płatność uzupełniająca w wysokości około 180 zł. Natomiast ponad to oczywiście liczymy tutaj się z płatnością do uprawy roślin strączkowych. To jest płatność w wysokości około 800 zł do hektara. Myślę, że ta płatność jest bardzo ważna i zachęca tutaj wielu producentów jednak do uprawy tej rośliny. I ponadto oczywiście ekoschematy, które soja pozwala nam wykorzystać. No tutaj między innymi jako producenci soi możemy wykorzystać praktyki w ramach rolnictwa węglowego, ekoschematu rolnictwo węglowe. To jest między innymi opracowanie i przestrzeganie planu nawożenia, to jest około 100 zł według przynajmniej zapowiedzi. Również wykorzystać świetnie możemy tutaj płatność związaną z uproszczonymi systemami upraw. Według zapowiedzi to jest 400 zł do hektara. Mówię według zapowiedzi, dlatego że niedługo poznamy stawki. No możliwe nawet, że w momencie, kiedy już nasi słuchacze będą nas słuchać, to te stawki będą poznane. Natomiast na ten moment według zapowiedzi jest to 400 zł do hektara. No i między innymi soja świetnie by się połączyła tutaj z uprawą międzyplonów. Myślę tutaj, no między innymi właśnie dlatego, że ta soja jako roślina jara, to stanowisko pod jej uprawę może być właśnie przez okres zimowy wykorzystany do uprawy międzyplonów. Tutaj poprawa tej struktury. Oczywiście w przypadku uprawy międzyplonów musimy uwzględnić tę kwestię dostępności wody, tak, dla soi, a więc w tych regionach szczególnie, które cierpią na deficyt, myślę tutaj o Polsce Środkowej. Jednak powinniśmy w tej uprawie międzyplonów, no między innymi też uwzględniać tą ilość wody, która pozostanie dla uprawy soi.
Czyli w sumie do soi to w jakiej wielkości ta dopłata mogłaby być, jaką moglibyśmy uzyskać?
Myślę, że gdybyśmy te wszystkie płatności policzyli razem, to znaczy płatność podstawowa, do tego płatność do roślin strączkowych, czyli to już jest 650-700 zł plus 800, no to jest około 1500 zł, plus do tego ekoschematy, załóżmy, że tutaj mamy plan nawożenia plus uproszczone systemy, No, myślę, że około 2000 zł do hektara. I jeszcze do tego, gdybyśmy się mocno postarali, to również uprawa soi w systemie integrowanej produkcji. To jest zresztą bardzo ciekawy ekoschemat i stawki na ten moment to są nawet powyżej 1000 zł do hektara.
A jakie mamy wielkości dopłaty do materiału siewnego? Jakie tutaj musimy warunki też spełnić?
Tutaj soja jest również objęta płatnością do materiału siewnego. Stawka zapowiadana według ministerstwa na rok 2024 to jest 115 zł do hektara. Natomiast jeżeli byśmy uprawiali soję w systemie rolnictwa ekologicznego, no to jest płatność trochę wyższa, 138 zł do hektara.
Przypomnijmy, że również jest także wsparcie uzupełniające dla młodych rolników, tak? Jest to 61 euro do hektara.
Tak, tym bardziej, że ta soja młodym rolnikom również pozwala między innymi spełnić chociażby obowiązek prawidłowego płodozmianu. Także kolejna korzyść.
A czy soja opłaca się bez dopłat? Jak to wygląda?
Tak, myślę, że w tych gospodarstwach, w szczególności w regionach południowo-wschodnich, tam gdzie mamy tradycyjnie wyższe plony soi, ona opłaca się nawet bez dopłat, a to ze względu chociażby na pozostawienie bardzo dobrego stanowiska pod roślinę następczą. Tutaj klasycznie uprawa pszenicy ozimej po soi, możemy liczyć nawet na 1 tonę zwyżki plonu, robiąc to samo, a więc ten zysk powinniśmy również ująć w jej uprawie.
Mamy coraz więcej soi w Krajowym Rejestrze. Soja pod względem rejestracji odmian wyprzedziła rodzimy groch. Mamy też coraz lepsze dopasowanie odmian do uprawy w naszym kraju. Mamy też zabezpieczenie w postaci zarejestrowanych środków ochrony roślin. Wydaje się zatem, że droga do sukcesu uprawy soi stoi otworem. Jak rysuje się perspektywa uprawy soi w najbliższe lata w naszym kraju?
Myślę, że ta powierzchnia soi będzie jednak rosnąć, a to ze względu na te zmiany klimatyczne, które obserwujemy. Mamy coraz więcej odmian, coraz lepiej dopasowanych do warunków panujących w Polsce. Myślę, że powierzchnia uprawy soi będzie na pewno rosnąć w regionach południowo-wschodnich, tam gdzie notowane są najwyższe plony soi. Tutaj według porejestrowego doświadczalnictwa odmianowego te plony wynoszą nawet powyżej 4,5 tony z hektara. Tutaj pod znakiem zapytania stawiam regiony takie jak lubuskie chociażby, czy wielkopolskie, gdzie notorycznie doświadczamy suszy, aczkolwiek możliwe, że również tutaj ta soja będzie zyskiwać na znaczeniu właśnie ze względu na dopasowanie odmian.
Wniosek mamy taki, że soja po prostu nam się opłaca. Wynika to wprost z wyliczeń, jakie tutaj przedstawiliśmy. Perspektywy dla soi też są obiecujące. Zatem być może następnym razem, kiedy spotkamy się, okaże się, że tej soi znacznie więcej uprawiamy. Oczywiście życzymy powodzenia w uprawie soi. Dziękuję bardzo. Moim gościem był pan dr Stanisław Świtek. Do usłyszenia następnym razem.
Do usłyszenia.
Cykl podcastów Siejmy soję, to się opłaca sfinansowano z Funduszu Promocji Roślin Oleistych.